Dzień dobry, witajcie. Mam kilka minut i postanowiłam nagrać Wam taki szybki film. Film, w którym chciałabym powiedzieć ważne rzeczy, ponieważ ostatnio dużo czasu spędzam na analizowaniu tego, o co chodzi tak naprawdę w głosie i dlaczego w ogóle my mamy ten głos tak często zablokowany. Bo zobaczcie, że tak naprawdę to jest w sumie dla nas nienaturalne, to, że mamy czasami zablokowany głos albo pojawia się drżenie w naszym głosie, zaciska się nasze gardło, nasze szczęki. Zobaczcie, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, niektórzy z nas, że na przykład kiedy mamy wystąpienie publiczne, to trzęsą nam się nogi, to oddech się spłyca, to kulimy się w klatce piersiowej, ale zobaczcie, że tak naprawdę to nie jest naturalne. To zawsze pokazuje jakieś nasze ograniczenia, jakieś nasze przekonania na własny temat. To pokazuje nasz strach, nasze emocje, nasze zawstydzenie tym, że mamy coś ważnego innym do powiedzenia. I my oczywiście możemy sobie znajdować na to bardzo dużo jakichś wytłumaczeń. Możemy mówić, ja tak zawsze mówiłam, mam 40 lat, ja już tego nie zmienię. I oczywiście, jeżeli jesteś na takim etapie, że chcesz po prostu zaakceptować to, jak jest i nie ruszasz się z miejsca, to właściwie zastanawiam się, co robisz na tym kanale, <laughs> bo to jest miejsce, w którym my zajmujemy się rozwojem naszego potencjału i odnajdujemy moc, pewność w sobie i dajemy sobie prawo do tego, żeby wyrażać siebie w wolności, w lekkości, w radości, w przyjemności. I ja chciałabym Was do tego miejsca doprowadzać. I zobaczcie, że żeby dotrzeć do takiego miejsca, w którym wyrażasz się swoim głosem, czy w mowie, czy w śpiewie, z taką przyjemnością, z taką lekkością, to my mamy zdjąć z siebie bardzo dużo takich nakładek, przyzwyczajeń, przekonań. My mamy przetransformować nasz strach, nasz wstyd, nasze poczucie takiego unieważniania siebie, że nie mamy nic ważnego, ciekawego do powiedzenia, że mamy nic ludziom do dania. Mamy to przetransformować w pewność siebie. I jeżeli ty wykonasz, użyję tego słowa, za którym nie przepadam, wykonasz pracę <laughs> nad sobą i przetransformujesz te emocje, ten wstyd, ten strach w pewność, albo chociażby w akceptację tego, że niezależnie od tego, co się potem wydarzy, ty i tak chcesz podzielić się swoją prawdą, to ty wyrażasz się z lekkością. Jeżeli ty wewnętrznie dajesz sobie przyzwolenie na to, żeby być widzianą, żeby być wysłuchaną, żeby być ważną dla innych, żeby móc się wypowiedzieć, żeby móc zaśpiewać, żeby móc poprowadzić szkolenie, prezentację, żeby poczuć się w końcu dobrze w swoim ciele, żeby zostać przy swoich przekonaniach, żeby być przy sobie, mimo że czasami świat próbuje nas dociskać z każdej strony i nam mówi, wmawia, że to, co mówimy, nie jest mądre, że to nie ma sensu, żebyśmy się nie odzywali, że lepiej, żebyśmy się nie wychylali. Przecież my wszyscy na co dzień doświadczamy tego w mniejszym lub większym stopniu od innych, tak? Jeżeli sam ktoś inny nie ma odwagi do tego, żeby publicznie wystąpić, żeby publicznie się wypowiedzieć, żeby sięgnąć po coś, co nie jest takie proste w życiu, to będzie deprecjonował odwagę innych i to jest jakby, to jest tak proste, że aż nie wiem, <laughs> po co o tym mówię, chociaż właściwie ważne to jest, ponieważ to nie jest tak, że ty tylko tego doświadczasz. Wszyscy tego doświadczamy, a już na pewno osoba, która wypowiada się w internecie, uwierzcie mi, takich komentarzy, szczególnie od anonimowych osób, jest sporo, które podważają właściwie wszystko, co się mówi, co się robi. I to jest naturalne, ludzie tak mają, tak? Natomiast jeżeli to cię będzie hamowało w życiu przed tym, żeby sięgnąć po więcej, żeby powiedzieć, co czujesz, żeby powiedzieć prawdę, żeby zadbać o siebie, żeby zadbać o swoje granice, żeby opowiedzieć ludziom swoją historię, opowiedzieć o tym, co wiesz. Jeżeli inni cię będą hamować, to znaczy, że jeszcze, uwaga, masz coś do zrobienia. Bo my cały czas jesteśmy jako ludzie w drodze, idziemy po swoją odwagę, po miłość do siebie, po taką lekkość może życia, działania. Ja to przynajmniej tak czuję i od dawna idę po to. I to jest bardzo przyjemne, móc w wolności się wyrażać. Natomiast jeżeli ty czujesz, że cię coś blokuje, to to nie jest tak, że okej, ja tak mam i po prostu nie będę się wyrażać głosem, tylko ty możesz sobie zobaczyć, co takiego we mnie powoduje, że ja mam zablokowany oddech. Przecież ludzie z natury mają ten oddech odblokowany, tak? My się rodzimy i mamy odblokowany oddech. My mamy pełen, głęboki oddech przeponą. Dzieci oddychają tak, że te brzuszki się całe ruszają, a potem coś się dzieje takiego zadziwiającego w życiu, że mamy ogromne napięcie, czujemy tu w brzuchu, że tu jest taki kamień. No szczególnie panie mówią mi, że właściwie to im się w ogóle te żebra nie ruszają przy oddechu, że cały czas tylko te ramionka idą do góry, a to jest oddech bardzo płytki, to jest oddech, który nie używa w ogóle przepony, to jest oddech, który powoduje, że my jesteśmy cały czas permanentnie niedotlenieni. Czyli tu już nie chodzi nawet o Twój głos, o to, czy Ty brzmisz pewnie, czy niepewnie, tylko o Twoje zdrowie. Bo jeżeli nie oddychasz przeponą, to natychmiast zdzierasz się, kiedy mówisz, jesteś niedotleniona i nie radzisz sobie z emocjami. Także to wszystko wpływa na siebie. A jeżeli Ty zaczynasz zastanawiać się, co powoduje w Tobie, że Ty masz ten oddech zablokowany, to możesz się dowiedzieć o sobie niesamowitych rzeczy. Niesamowitych rzeczy, bo w moim zablokowanym kiedyś oddechu były traumy, były bardzo mocne doświadczenia, bardzo dużo smutku, bardzo dużo wstydu, lęku. I ja przez różne ćwiczenia, przez różne spotkania, przez różne rozmowy, jedno po drugim sobie oglądałam i przetransformowywałam w moją odwagę, tak? I kolejna rzecz, co powoduje, że na przykład brzmisz bardzo jasno, bardzo dziecięco, mimo że już jesteś dorosły na przykład, tak? Co powoduje, że twój głos jest taki szalenie miły, bardzo grzeczny, taki delikatny, taki świergoczący, żeby nikomu nie przeszkadzać, ale taki po prostu, no taki przemiły, przemiły. Co powoduje, że tak mówisz? Bo to nie jest tak, że my taki głos dostajemy. Kinga mówi tak, bo ja potrafię powiedzieć Wam bardzo wieloma głosami różne rzeczy, zresztą pokazuję to, czasami nawet robię takie popisówy na filmikach i ja sobie po prostu wybieram, jakim ja głosem dzisiaj chcę brzmieć, tak? Ten głos, którego używam dzisiaj, ja czuję, stąd tutaj czuję, że on do mnie pasuje, że on mnie naturalnie wyraża. Ja chcę brzmieć jak dojrzała kobieta, a nie jak dziewczynka mała, tak? Ale oczywiście każdy ma prawo sobie wybierać to brzmienie takie, jakie lubi, tak samo jak ubrania, tak samo jak wszelkie inne rzeczy w życiu. Ale ten głos zawsze pokazuje coś. Jeżeli kobieta mówi jak dziecko, to zazwyczaj jest tam troszkę jeszcze niedojrzałości albo bardzo dużo niedojrzałości. I to jest brutalne, to jest mocne, co mówię, ale tak jest. Pokaż mi człowieka, który czuje się pewny siebie, a mówi bardzo cienkim, uciekającym głosem. To się nie zdarza. To się nie zdarza. Można mieć kiepską dykcję, można mówić mniej wyraźnie, co jest takie urokliwe nawet, co jest takie, o, to on tak ma, nie? Te rzeczy wynikają z czegoś innego. Ale jak czujesz się wewnętrznie pewny, to twój głos jest pewny. A jeżeli twój głos ucieka albo się przymila, to znaczy, że może masz jakąś taką część, może osoby takiej przymilającej się właśnie, jakiś people pleasing się włącza. Takie rzeczy to zawsze jest o czymś. I kolejna sprawa.
Co powoduje, że masz tutaj taką kulę w gardle? Co powoduje, że tu jest taki straszny zacisk? Dlaczego tu cię tak strasznie boli, jak chcesz ważne rzeczy powiedzieć? Jak na przykład chociażby dochodzi do jakiegoś konfliktu, tak? To się zdarza. I co powoduje, że ty nie możesz się wyrazić, bo tutaj czujesz taką kluchę? Czy to jest normalne? To może być normalne, bo możesz tak czuć 40 lat, ale to pokazuje, że masz zablokowane tutaj te części w ciele, że twoja krtań jest zaciśnięta permanentnie. A co powoduje, że twoja krtań jest zaciśnięta cały czas? Twoje emocje, twoja niewyrażana złość, to, że ktoś cię zawstydzał, jak byłaś dzieckiem, kiedy próbowałaś mówić, co czujesz. No, mówię o tym, nie widząc ciebie, natomiast podejrzewam, że możesz czuć, że to jest o tobie. Bo to, wiecie, jak ja prowadzę sesje indywidualne od 20 lat z ludźmi. Wcześniej uczyłam śpiewu, teraz od 10 lat również uczę emisji głosu mówionego. I od zawsze pracowałam również w taki sposób, że tej psychologii tam było coraz więcej w trakcie mojego studiowania i rozwijania się. To od samego początku było widać, że to zablokowanie tutaj jest związane z niewyrażonymi emocjami. I po prostu, zwyczajnie, jak tutaj się zaciskasz, to pokazuje, że wiele rzeczy w Twoim życiu nie mogło zostać wypowiedziane. I to też nie o to chodzi, żeby teraz uderzać w innych, grzebać tam strasznie, tylko chodzi o to, żeby pozwolić sobie na powiedzenie pewnych rzeczy, bo one uwalniają właśnie tę przestrzeń. Jest bardzo wiele ćwiczeń, które bardzo chętnie Ci pokażę na kursach. Zapraszam Cię na warsztaty z emisji głosu, takie godzinne warsztaty online. Zapraszam Cię, znajdziesz link pod filmem. I będę pokazywała, jak technicznie, zwyczajnie tutaj technicznie otworzyć tę przestrzeń, żeby się nie napinała. Będę pokazywała, jak otworzyć tutaj żuchwę, jak rozluźnić tę przestrzeń, która się nie napina tak po prostu. U jednych się napina, u jednych się nie napina. Większość ludzi tutaj ma spięcia, ale niektórzy mają ogromne spięcia, tak? Takie, że nie mogą spać z bólu. I co powoduje, że tak mamy? No wiele rzeczy to powoduje, ale technicznie ja mogę Ci pokazać, jak to otworzyć, a potem możemy rozwijać się dalej. Czyli zaczynamy sobie od techniki, czyli na samym początku nie zaglądajmy, słuchajcie, w to, dlaczego ja mam zablokowany ten oddech, dlaczego ja nie oddycham przeponą. Na samym początku trzeba się nauczyć oddychać przeponą, bo to jest taka podstawa podstaw, taka podstawówka głosowa. Nauczymy się oddychać przeponą, nauczymy się brzmieć głębiej, niżej, tak? Nauczymy się otwierać tutaj te przestrzenie pozaciskane. I jak technicznie się tego nauczysz, to potem już będzie Ci łatwiej, nawet jak Ci się trzęsą nogi i kolana, Nogi i kolana, tak? <laughs> Nawet jak się trzęsiesz, to będziesz mógł, będziesz mogła, wykorzystując to, co już wiesz technicznie o głosie, mimo wszystko dobrze brzmieć, mimo tego, że ci serce wali, to będziesz umiała, będziesz umiał technicznie ten głos poprawić. On może nie brzmieć perfekcyjnie, bo my w ogóle do perfekcji nie dążymy, tylko on może brzmieć lepiej, na tyle dobrze, że będzie ci się po prostu łatwiej wyrażało twoim głosem, a to o to chodzi. Przecież nie każdy z nas musi być profesjonalnym mówcą czy lektorem. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tobie było wygodnie, żeby tobie było łatwiej się wypowiadać, łatwiej poprowadzić jakąś prezentację, łatwiej coś nagrać, łatwiej udzielić wywiadu, łatwiej powiedzieć komuś, czego potrzebujesz. Żeby ci się po prostu to wszystko nie trzęsło, nie uciekało. I ja ci będę pokazywała na tych najbliższych warsztatach te ćwiczenia. Przez godzinkę będziemy sobie ćwiczyć twój głos i potem, jak wzmocnisz ten głos, jak nauczysz się technicznie posługiwać swoim głosem, to będziesz mógł, będziesz mogła rozwijać się dalej, czyli będziesz mógł sobie odpowiedzieć na pytanie, a dlaczego ja się tak strasznie boję, jak się inni na mnie patrzą? A dlaczego ja się tak strasznie przejmuję oceną innych, tym, co ludzie powiedzą, co pomyślą? Dlaczego to jest takie dla mnie ważne? Także kochani, zapraszam Was serdecznie na moje kursy, na warsztaty najbliższe. Link znajdziecie pod filmem i trzymam za Was z całego serca kciuki, bo wiem, że wielu z Was ogląda moje filmy, ale nie macie odwagi na to, żeby zacząć coś z tym robić. Nie wierzycie w to, że u Was może się coś zmienić, a właśnie może. To nie jest tak, że to się samo coś zadzieje, żeby się zadziało w naszym życiu coś, żeby jakaś zmiana przyszła, to my się mamy ruszyć z miejsca, chociaż trochę. Może niekoniecznie już musisz zapisywać się na moje największe kursy, na 6 konsultacji indywidualnych, ale może zapisz się na ten jeden warsztat, który jest akurat w cenie obiadu. Także naprawdę zapraszam serdecznie, bo zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób miało okazję, miało możliwość chociażby rozpoczęcia tej praktyki. Poczucia, jak to jest mieć mocny, otwarty, głęboki głos. Taką mam misję. Tak czuję, że to jest ważne, że to jest dobre dla innych. Wiem też, że u mnie, kiedy ja zaczęłam słyszeć swój głęboki, dojrzały głos, a nie głos takiej dziewczynki przymilającej się, bo tak, to był mój głos zdecydowanie, to ja tak mówiłam. Byłam bardzo miła dla wszystkich. Bardzo chciałam braw i miłości z zewnątrz. I to było słychać w moim głosie. <laughs> I wiem, jak bardzo życie się zmienia, kiedy już nie musimy żebrać o te wszystkie rzeczy na zewnątrz, kiedy mamy w sobie pewność, kiedy zaczynamy mówić głęboko, dojrzale, pewnie. Także zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że się zobaczymy 26 lutego <laughs> o godzinie 19, a później planuję te warsztaty powtarzać, także zapraszam serdecznie, wchodźcie na moją stronę, na moje kursy i tam będą zaproszenia na kolejne spotkania, także zapraszam serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia. Aha, i oczywiście, jeżeli podobał Ci się film, to zapraszam Cię do komentowania, subskrybuj ten kanał i polub ten film, daj mi lajka, dlatego że zależy mi na tym, żeby to konto rosło. To jest ważne, żeby docierały moje filmy do innych, także zapraszam serdecznie również do działań takich, które będą dla mnie bardzo miłe i wspierające. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmu, spotkania. No i oczywiście widzimy się na warsztacie, tak? <laughs> Pa!